Elo, tu ja AG12 jako AIK12, no bo AIK12 z KG, AG i KG, no to jest AIK. I to jest nasz skład. Zaraz wam skomentuję. Łapka się nam nie zmieniła za to. Zobaczcie. Loris. Przewiń do gry. Loris, bramka. Dobra, obrona już bez zmian zostaje, dlatego że pierwszy odcinek był. Ja jestem w ogóle tutaj w odbiciu na telewizorze. Busquets też bez zmian. Koke i Saul się zmienili i sama już taktyka się zmieniła. De Jong. I tutaj jest nowy, jak on się nazywa?
Zero zero zero.
No. <clears throat> Mamy krypkę, dlatego że bardzo rano nagrywamy. Jesteśmy tacy nieprzyszykowani. To praktycznie w piżamach. <laughs> Praktycznie, no bo ubraliśmy się. Elo. Let's go, let's go, dobra. Będziemy dzisiaj robili najgłupszą rzecz na świecie. Opening brązowych paczek. Tak dobrze usłyszeliście. Opening brązowych paczek. Nie wiem, od razu mówię wam, nie wiem, dlaczego wpadliśmy na ten pomysł. Po prostu zapełnimy nasze całe miejsca. A czemu nie? Pierwsze to jest. Z której nic się nie dotknęło. Aż tak łapeczka w górę. Aha. A więc tak, zostawcie łapeczkę w górę, aby nie przegapić, a ja wam tutaj już puszczam prezentację.
I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Cocaine on the table, liquor porn, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just try.
Siła. To mnie nie słucha. Super. Dziękuję, że mnie nie słuchasz. Muszę cię spasnąć teraz. I mało wpadka to była chyba na filmie. A Kygo otwiera kolejną paczkę. On się niczego nie boi.
Nie, czemu ja do tym nie paduję? Okej. Zobaczmy kolejną paczkę. Nie tutaj się nic ciekawego. Sprzedajesz wszystko za 150, tak? A nie, po prostu wrzucasz do góry. I zagramy meczyk i obczajmy, jaką to ma wartość. To mamy już inwestycje. Dwa, no, trochę monet.
A.
O, transfery się ktoś sprzedał. Aha. Zobacz, kto się jeszcze nie sprzedał. Ja zatrzymam.
Jeszcze nie.
Aha, mamy tutaj taką drużynę, to dlatego usunęliśmy z paczki poza nagrywkami. Dobra, może mam pomysł.
A co daliśmy? A. Do 10 koła. Do 10.
Spójrz się do 10 koła, zagramy meczyk i to wszystko sprzedamy i pod koniec odcinka będzie przedstawiona wartość tego.
O.
O, 8-4, 6-4.
6.
Hang Hi Hong.
Jakiś mam jakiś.
Jakiś...
Mam jakiś tam. Ale jakiś karny.
Porównaj może. Aha, dobra, nie. A. Dobra, te wszystkie, no to możesz. Nas to tylko kontrakty obchodzą, dlatego że mieliśmy mało, a teraz mamy ich ze 100.
Dobra. Prawie 200.
Hashtag kontrakt OP.
<laughs>
Hashtag paczki OP. Hashtag łapka w górę OP. Hashtag wale.
To jest strój Adam.
A, fajne.
Dobra, ja go.
Aha. Ten stadion też możesz wydać na szybko sprzedać. Dobra.
I ostatnie dwie paczki.
Ostatnie dwie paczki dla widzów.
I
Opening był.
dużo.
FIFA 2. W ogóle... O! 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 Za ile w ogóle to się może sprzedać? Sprawdźmy. Nie. Za 1300.
To 1100. To też jego ustawić, bo darmowy też.
Tak, za 1000 się sprzeda. Hashtag typ OP. Typy są OP. Ja pamiętam, jak kiedyś rozpoczynałem na kanale.
Ja nie mogę w tym.
Dlatego, że Wojek XD po prostu powiedział, że można nagrywać. Ja myślałem, że tylko... Nawet nie wiem co. Ja wtedy od razu mówię
Ostatnia paczka. To się
8 lat, 9. Rozpoczynałem wtedy karierę. Co to jest?
ten.
Aha, korembol. Ja takie, co to jest?
Nie, to nie jest. To nie jest.
Uuu.
Co to jest?
Czekaj.
Ja poczekaj, oblicz tą wartość, ja zatrzymam film. Ale i tak oni kosztują 200. Hashtag nie OP paczka. Czemu ja hashtaguję i pokazuję łapę w górę? A ten no to pewnie nie 200.
200.
Ja spamiłem Kubie. Kubie kiedy chyba każdy wie, że to Kuba. Jakub.
No.
Dobra, nie będę już nic. Dobra, spukaliśmy się, spukaliśmy. Dobra.
Jako mecz to będziemy mieli 6 koła i...
Dobra, i zagram mecz z zawodowcem. Nie będę tego komentował. Krótszy meczek z FIFA. FIFA 2, mogę wam podeśleć FIFA 1 pod koniec. Czy jak nikt nie oglądał, no to możecie zawsze przewinąć na sam koniec i wtedy zobaczycie.
No i zmieniłem stroju to grafiku. Bo mecz nie wyświetlił.
Aha. Tak, grałyśmy mecz i wszyscy byli niebiescy i nie chciał się ustawić, pomyliłam.
Był właśnie meczek.
Dobra, Kygy będzie grał meczyk, pod koniec wam pokażę rezultat tego meczu, ale już pod koniec nie chcę tego relacjonować nawet.
Źle ten dodał.
Bez błędu my jesteśmy ci niebiescy i akurat tak się złożyło, że Kygy ma akcję. Kygy, Kygy.
Aj.
A. Aha, już mamy od razu.
Zapomnieliśmy zmienić numeru.
Znowu mieliśmy zmienić numery wczoraj. Jeszcze wtedy, kiedy wyciekła FIFA 1, czyli pod tytułem Elita. Po prostu wbiliśmy Elitę na tym odcinku i od razu później wbiliśmy Elitę 2. Poza odcinkiem. Możecie to zobaczyć. Aha, ja tutaj sobie tak z wami gadam, a Kygy strzela gola. Ja tego nie rozumiem. Ja sobie z wami kulturalnie gadam. Mówię co nieco. A tutaj gol. Strzelili. Aha, a akurat Kuba przeprowadza KG Show. Powtórki wam może puszczę po meczu. A teraz może już nie przewiem, no bo ten meczek to będzie już dłużej trwało. Dłuższy czas jakiś.
To jedno. Jakby co, u nas nie ma takich lagów, choć już mówiłem wam na jednym takim odcinku. Tylko pod kątem telewizora się widać. Ja tak w ogóle nie musicie pisać w komsie, że ja tak mówię ciągle o wojaku. Po prostu nie wiem, czy kątem. To ja może nie będę tego meczu komentował. Może będzie lepiej. Po jakimś długim czasie coś się dzieje. I się nie dzieje. I się dzieje. Chciałem powiedzieć, się nie dzieje, ale się dzieje. I się nie dzieje już. Dzieje i nie dzieje. I kartonik jeszcze Mendiego. Czy nie było faul? No. Tylko po co nam? Aha, po to. I po to. Piłka ewidentnie przeważa. Tylko ze strzałami jest gorzej. Chcę przypomnieć. Dobra, ja idę sobie coś porobić. Zrobię pauzę i kiedy będzie końcówka meczu, wam pokażę. Okej, skończyliśmy mecz. Tak to było już. Wam pokazuję. Mam premię. Tak.
No.
Powtórki. Dotrwali.
No bo jest
Puść od tego bramka samego.
no tego Kocińczyka.
Okej, no to było 1-3.
Nie, po Semedo, nie po Semedo, na początku była Semedo i...
To już sobie to było.
No, a nie,
Ale nie tu strzelili z roku.
tak, później nie to.
Tylko ja już nie taką na przystaweczkę nam tutaj strzelili 1-4. Wy myślicie już pewnie, że nie było szans. I może rzeczywiście nie wygraliśmy, ale zobaczcie. Bramka.
To było piękne. To było piękne. To było po prostu piękne. Poczekaj, Lorisa? Puść Lorisa, co jest? Aha. O co chodzi? Teraz Moreno. Ale tak czy siak 3-4 było. A oni nas dobili na 3-5. Dobra, bez szans. Dobra. Dalej klikasz. Mamy EIC2. I nie wbiliśmy wiele punktów.
Nie.
Ale okej. No to ja teraz zatrzymuję chyba film. Albo dobra. Poczekaj, już się akurat dwie karty, no bo też robiliśmy openingi. Drobniutkie tam. Aha.
Dokładnie tak.
Teraz dużo kart. Dobra, ci no jeszcze.
Tak.
Dobra, no to Kuba. A tutaj są oczekujący.
O,
Ile około powinniśmy? No to zaraz wam pokażę. Tutaj wpadliśmy w małe zamieszczanie, dlatego że też inne karty się do nas wysypały.
ale
Dobra, nawet ogólna cena była sobie nie jest dużo. Jak myślisz, czy z tego gotówki będziemy otwierali paczkę promocyjną?
nie, no to sobie 90. Tak otwieram na drugą kartę, bo
Dobra, ale co powiesz na złotą paczkę przynajmniej?
dobra, tylko
Dobra, złota paczka na odcinku czemu nie? Zobaczymy, czy jak nagrywam, no to mam szczęście. Dobra, nagrywa się. Myślałem, że się nie nagrywa. Już wiedziałam, że będzie bez ekranów. Milika.
S P O N.
Dobra, porównam cenę. Dobra, karty sprzedałem. Może się coś nadrobi, może nie.
No to może.
No dobra. Tak czy siak. Ja się z wami żegnam.
We are the lucky ones.